Dziękuję bardzo, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Otóż istotą sprawy jest problem nienależnie lub w nadmiernej wysokości pobrane środki. Albo drugą istotą jest, jeżeli ktoś uzyskuje nienależną korzyść. No i teraz, jeśli, proszę Państwa, tak formułujemy pytanie, to klub nie może nie poprzeć tegoż projektu, gdyż mówimy o środkach nienależnych, innymi słowy, brutalnie mówiąc, wymuszanymi środkami. No więc jeśli jesteśmy państwem prawa, to nie możemy się na to zgodzić. To po pierwsze. Po drugie, rzeczywiście jest to niewysoka kwota dochodzeń, bo to jest około miliona siedemset tysięcy złotych i można by sobie pozwolić na proces cywilny, ale ten proces jest, tak jak powiedział pan poseł Sawicki, procesem długotrwałym, a przede wszystkim kosztowym. To po pierwsze. Po drugie, droga administracyjna jest z, krótka, krótsza zdecydowanie, choć tutaj w tym całym proces, pro, procederze biorą udział niejednokrotnie urzędnicy, którzy podejmowali taką czy inną decyzję, a dzisiaj dochodzą, będą dochodzić na podstawie tej ustawy także i swoich racji. Wysoka Izbo, pewne kwestie są niezrozumiałe dla rolników. Pewne kwestie są, które wymagają usprawiedliwienia ich postępowania. Nie można mówić o przestępczym charakterze, tak jak mówimy tu o środkach młody rolnik, brak wykształcenia czy nie. Potem okazuje się, że rzeczywiście ktoś jakichś warunków nie, nie spełnił i te środki musi wrócić. Ale jeśli ktoś nie jest stroną w postępowaniu i pobiera środki, a gwarantuje mu również i należność tych części w drodze, tych środków w drodze postępowania spadkowego, czyli tutaj czy syn, czy małżonka nie mają możliwości być pokrzywdzeni z tego powodu, że jedyną stroną w, w tym przypadku jest rolnik. Jeśli rolnik podejmuje zobowiązanie, winien się z tego zobowiązania wywiązać, a jeśli tragedia zdarzy się, jest postępowanie spadkowe i można do tej, do tego, do tego dojść. Wysoka Izbo, moi przedmówcy powiedzieli na ten temat wszystko. Nawet zauważyłem, że większa dyskusja jest na sali podczas drugiego czytania, jak miała miejsce podczas sejmowej komisji, która zajmowała się tą sprawą. Pewnie i wątpliwości, i przy wątpliwościach każda ze stron pozostanie. Jedni chcą sankcjonować i widzą takie postępowanie jak do tej pory, bo to niewysoka kwota. Inni mówią, dlaczego mamy iść w tym kierunku, możemy ułatwić, możemy zmniejszyć koszty, także i publiczne. Stąd Klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej będzie popierał tę ustawę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.